Siemano, siemano, dzisiaj pokażę wam najlepszą mapę, jaką możecie spotkać w Fortnite i jak możecie wbić szybko poziom. Zacznijmy od tego, że jest to mapa typu Tycoon, ale jest ona dosyć ciekawa i dosyć niespotykana. Kod mapy macie u góry ekranu 7543 1496-7845. Generalnie jak widzicie, daję sobie teraz do maszyny, przerabiam pieniądze, robię pieniądze, tak. No i generalnie oprócz tego, to jak już przetopię tą pieniądze tutaj wszystkie, które mam w tym momencie, za które dostaję expa. Ok, powiedzmy, że już. No to macie ulepszenia. Możemy na przykład ulepszyć sobie weaponsy. Aha, ja nie mam akurat pieniędzy, ale mój ziomek pewnie ma, z którym tutaj gram. Jakiś random typowy. No i generalnie za ulepszenie tych pomieszczeń również dostajecie expa. O, jak widzicie, teraz akurat dostałem coś takiego. No dobra, w każdym razie to nie to. Macie tutaj takie coś. Przyreloadujmy sobie bronię. Pyk. I idziemy sobie tutaj. I tutaj w tym miejscu macie coś takiego jak te diamenty. Cyk, czekajcie, czekajcie, tu będziemy, tutaj nie ma tych diamentów akurat, ale te diamenty są po tej stronie. O, proszę bardzo. I tutaj za każdy ten diament macie kasę, jak sami widzicie. Pyk. Schodzicie sobie tutaj w dół i generalnie za niszczenie tych ścian, które są w tym oto miejscu, weźcie sobie najlepiej broń, bo strzelając bronią dostajecie najwięcej jakby damage zadajecie ścianie. Sami widzicie. Pyk. I macie kolejny kryształ. To tyle. Siema.